Płyta Cegła to jednocześnie płyta spójna i różnorodna. O różnorodności świadczy chociażby okładka i te trzy kolory, które nie do końca mają oznaczać barwy reggae, ale raczej właśnie pokazać te różne smaki dżemu. No, przypomnę, mamy tutaj country, mamy tutaj bluesa, mamy tutaj reggae, no i mamy kilka odsłon klasycznego rocka. Natomiast to, co jest spójne w tej płycie, na tej płycie, to nieprawdopodobne możliwości wokalne Riedla. Śpiewa tu różnorodnie, ale zawsze z takim samym zaangażowaniem, z takimi samymi emocjami. To nie jest przypadek, że Riedla porównywano z samym Czesławem Niemenem. Ta płyta jest najlepszym dowodem jego wokalnego geniuszu. Ciekawostką jest to, że w tej sesji nagrali jeszcze jeden utwór, Mała Aleja Róż, ale nie znalazł się on na płycie. Natomiast został wydany w grudniu 1985 roku na singlu. Był to kolejny, chyba trzeci singiel Dżemu, na którym na stronie B z kolei znalazł się utwór Skazany na bluesa. Hołd dla Ryszarda Skibińskiego, tego, który w Krzaku grał m.in. z Riedlem, no i który przedawkował. 9 grudnia 1985 roku Dżem zagrał dwa koncerty w Teatrze Stu w Krakowie. I nagrania z tych koncertów znalazły się na ich trzeciej płycie długogrającej Absolutely Live. Płyta ta wyszła w 1986 roku, we wrześniu, i jest to najbardziej blues rockowa płyta w dorobku zespołu. Sama nazwa Absolutely Live oznacza, że wszystkie utwory zawarte na tej płycie nie były w żaden sposób potem studyjnie poprawiane. To, co słyszymy, to rzeczywiście tak brzmiało na żywo. I mamy tutaj numery z tego pierwszego okresu, między innymi Poznałem go po czarnym kapeluszu, ale przede wszystkim mamy tutaj najlepszą wersję utworu Niewinni i ja. W czerwcu 1987 wyszedł kolejny singiel Absolutely Live Supplement i tutaj mamy dwa kawałki, Człowieku, co się z tobą dzieje i wersję koncertową Czerwony jak cegła. Absolutely Live jest ostatnią płytą nagraną z Michałem Giercuszkiewiczem. Został on wyrzucony z zespołu za to, że nie dotarł na sesję nagraniową do kolejnego albumu, czyli Zemsta Nietoperzy. A nie dotarł dlatego, że obiecał Riedlowi, że skoczy na Śląsk i załatwi jakieś narkotyki. Jakobson, który go zwalniał, miał nadzieję, że w ten sposób pozbędzie się Problemu z narkotykami, w tym sensie, że Riedel straci swojego ziomeczka od strzykawki. Ale jak powiedziałem wcześniej, zbyt wiele osób miało ochotę poczęstować Riedla i to właściwie niewiele pomogło. Sam Giercuszkiewicz, zresztą świętej pamięci, bo on całkiem niedawno umarł i to w sumie dosyć też smutne, bo szykował nawet jakąś trasę koncertową, która miał grać m.in. kawałki Dżemu. Przyznaję, że nie ma pretensji do Jakobsona, że rzeczywiście zawalił po prostu wtedy. No, nałóg wziął górę i tak się musiało to skończyć. Ostatecznie za bębnami w dżemie usiadł Marek Kapłon, czyli perkusista klasycznego składu zespołu TSA. Płyta Zemsta Nietoperzy wyszła w roku 87. W roku 89 Dżem wydaje kolejną płytę Najemnik i tutaj mamy kolejne trzy ikoniczne utwory Dżemu. Ja może nadużywam trochę tego określenia ikoniczne, ale jak tak się przyglądam tej historii polskiego rocka, to jednak trzeba przyznać, że Dżem wprowadził sporo takich elementów, które zakorzeniły się na stałe w ogóle w świadomości Polaków, tej muzycznej świadomości Polaków. Te utwory to Harley Mój, czyli hymn wszystkich Harley'owców, Wehikuł czasu, kolejny ogniskowy przebój. Obydwa utwory mają też dużo z takiego grania stonesowego. Te gitary są bardziej takie otwarte w akordach, bardziej takie zwiewne. No i trzecim wielkim utworem na tej płycie to jest Modlitwa 3. To z kolei miała być odpowiedź na modlitwę zespołu Breakout, która wyszła na płycie Kamienie. Ale podobno tam była jakaś taka historia, że nie wiem, Nalepa nie chciał tego kawałka, oni w końcu nazwali go Modlitwa 3 i wyszedł na płycie Najemnik. The Band Plays On. To jest z kolei płyta całkowicie instrumentalna, wydana również w 89 jakoś po Najemniku. To zdaje się w ogóle było tak, że w tej sesji na Najemnika oni po prostu nagrali materiał na dwie płyty, no ale już tej drugiej nie udało im się zrealizować z Riedlem, więc zrobili ją sami. To, co jest ciekawe na tej płycie, trochę zapomnianej niesłusznie, bo to jest naprawdę dobry album, to dosyć szerokie wpływy różnych wykonawców. Najlepszy kawałek Carlos z wyraźnym odniesieniem do muzyki Carlosa Santana.
W roku 91 Dżem wydał, tak już powiedziałem na wstępie, swoją najlepszą płytę w karierze, według mnie, czyli płytę Detox. Nie mam jej niestety na winylu, natomiast ten kompakt też ma dla mnie dosyć sentymentalne znaczenie. Po pierwsze jest to oryginalne wydanie z lat 90., po drugie jest to ta sytuacja, kiedy to pożycza się płytę od kolegi i mu się jej nie oddaje, tak zwane na wieczne nieoddanie, także kolega Osiński, Piotr, bardzo Ci jestem wdzięczny, chociaż w sumie mi ją podarowałeś, ale to cały czas płynne. Natomiast dlaczego ja tak bardzo lubię tą płytę? No po pierwsze, to jest pierwsza płyta, którą poznałem Dżemu i której słuchałem, ale przede wszystkim dla mnie jest to płyta naprawdę spójna. Szczególnie właśnie w tej wersji kompaktowej, kiedy te dwie takie miniaturki gitarowe otwierają i zamykają płytę. Dżemowi zawsze zależało na tym, żeby zrobić płytę koncepcyjną, gdzie teksty będą opowiadały jakąś konkretną historię i to się rzeczywiście tutaj udało, dlatego że bohater tych tekstów to jest człowiek, który się rozstaje, który siedzi w więzieniu, który idzie na odwyk, który rozstaje się z matką. I zważywszy na to, że jest to 91 rok, zważywszy na to, w jakim stanie wtedy był Riedel i w jakim stadium swojego nałogu, to rzeczywiście te teksty są niezwykle przejmujące, chociaż też w dużej mierze nie jego. Ale jest to też płyta nieprawdopodobna muzycznie. Mamy tutaj najlepszy riff Styczyńskiego, czyli Jak malowany ptak. Mamy tutaj nieprawdopodobnie gruwiący utwór, czyli Detox. No i mamy światową balladę, czyli List do M. Także Detox to jest obok cegły chyba szczytowe osiągnięcie Dżemu, szczytowe osiągnięcie artystyczne i też tekstowe tego zespołu. Co ważne, na tej płycie nie gra już Marek Kapłon. W międzyczasie odszedł z zespołu, a jego miejsce zajął nie kto inny jak Jerzy Piotrowski, czyli perkusista SBB, jeden z najlepszych bębniarzy w historii polskiego rocka. Ale Piotrowski nie zagrzał miejsca za długo, zresztą jak przypatrzymy się okładce, to tutaj go nie ma, chociaż są pozostali muzycy zespołu. On bardziej tutaj był jako muzyk sesyjny, zarejestrował jeszcze z muzykami Wehikuł czasu, koncert Wehikuł czasu, który wyszedł na dwóch płytach i wyjechał do Stanów po to, żeby przez jakieś 20 lat w ogóle nie grać na perkusji. Jego miejsce zajął Zbigniew Szczerbiński, wcześniej muzyk zespołu Gang Olsena. I to właśnie z tym perkusistą w roku 93 Dżem wydaje swoją kolejną płytę studyjną, czyli płytę Outsider.
Nie ma co ukrywać, że szczególnie po wydaniu płyty Detox Dżem to była absolutna ekstraklasa polskiego rocka. Wreszcie mogli funkcjonować normalnie. To i tam w międzyczasie też założyli jakąś spółkę, żeby móc lepiej zarabiać na swojej twórczości. No i mogli sobie pozwalać na eksperymenty. Jednym z takich eksperymentów był pomysł na płytę akustyczną, na której znalazły się utwory już znane, ale przearanżowane. I rzeczywiście one są przearanżowane. Bo największe wrażenie robi Detox, który tutaj jest rozciągnięty do 14 minut.
Tylko twa wiara pomoże ci. Wiara i siła, by wygrać z tym, z czym tylu ludzi przegrywa co dzień. Przegrywa co dzień, przegrywa co dzień.
Wyszły w sumie dwie płyty, akustycznie i akustycznie suplement. Na akustycznie suplement znalazły się utwory, które udało się jeszcze zarejestrować z Riedlem oraz kawałki, fragmenty kawałków, w których już Riedel nie brał udziału. A kiedy płyta wyszła w roku 94, to Ryszard Riedel już nie żył. Zmarł 30 lipca 94 roku. Nowym wokalistą zespołu Dżem został Jacek Dewódzki. Leszek Martinek, który wtedy już był menadżerem w zastępstwie Marcina Jakobsona, wspomina, że w pewnym momencie trafił na kasetę i usłyszał Joe'a Cockera. I właściwie myślał, że sobie ktoś jaja robi. Chciał tą kasetę wyrzucić, ale zdziwiło go, że ten Joe Cocker jakoś płynnie śpiewa po polsku. Kiedy zadzwonili do Dewódzkiego, zaprosili go na próbę, okazało się, że Dewódzki przede wszystkim w ogóle nie znał Dżemu. Nie interesował się ich, znaczy słyszał nazwę, ale nie interesował się muzyką, nie miał też pojęcia, kim był tak naprawdę Ryszard Riedel. Do wysłania tej kasety namówiła go żona. I być może właśnie dlatego, że nie miał kompleksów, nie miał świadomości, na co się porywa, porwał się na to i poradził sobie, w mojej opinii, całkiem dobrze. Takim chrztem bojowym dla Dewódzkiego był koncert List do R na 12 głosów. I był to koncert, na którym różni wokaliści razem z muzykami Dżemu śpiewali kawałki wcześniej wykonywane przez Riedla. I tutaj Wytłumaczenie, co robi ta koszulka z Freddie Mercury, bo ta koncepcja takiego pożegnania Ryszarda Riedla, no, została siłą rzeczy zaczerpnięta z roku 92, kiedy to największe gwiazdy światowej muzyki rozrywkowej żegnały właśnie zmarłego Freddiego Mercury'ego. I właściwie tutaj porównania mam dwa. Po pierwsze, rzeczywiście nigdy w świecie nie pożegnano nikogo innego tak jak Freddiego i nigdy w Polsce nie pożegnano nikogo innego tak jak Riedla. A po drugie, właśnie te dwa zespoły znalazły się w sytuacji, w której nikt nie chce się znaleźć, a więc straciły tego najbardziej charakterystycznego członka, najbardziej charyzmatycznego, który przyciągał tłumy, który był naturalny, no, który był po prostu geniuszem wokalu. Queen na długi czas przestał działać, dzisiaj mają wokalistę, ale też nie gra z nimi oryginalny basista. Dżem postanowił podnieść się od razu. Dewódzki był innym wokalistą niż Riedel i wprowadził troszeczkę bardziej takiego hard rockowego stylu. Najlepszym dowodem jest wspólnie wydana w 1994 roku płyta Kilka zdartych płyt. Natomiast kolejne dwie płyty, Powiał boczny wiatr z 97 i Być albo mieć z 2000, to są płyty, którymi już próbowali wrócić trochę do dawnego stylu, trochę wprowadzić nowe elementy i to już się niespecjalnie udawało. W efekcie drogi Dewódzkiego i muzyków zaczęły się rozchodzić. Ale zanim do tego doszło, po raz kolejny muzycy Dżemu wykonali coś, czego nikt wcześniej nie zrobił. 22-23 lutego 1998 roku zagrali koncert z orkiestrą symfoniczną i chórem. Powiedziałem wcześniej, że nikt nigdy tego nie zrobił, oczywiście w Polsce. Na świecie były już takie przypadki. Jeden z najbardziej znanych zespołów, który tak robił, to był Deep Purple. Dzisiaj równie znanym zespołem jest Metallica, ale uwaga, Metallica swoją płytę Us and Them nagrała rok później, także od nich na pewno nie ściągali. Tak czy inaczej, muzycy Dżemu wspólnie ze swoim menadżerem postanowili zaeksperymentować, zagrać, nagrać i wydać koncert, na którym właśnie całe te wszystkie te największe hity będą zaaranżowane na zespół, chór i orkiestrę. Koncert odbył się w Operze Śląskiej w Bytomiu i z racji tego miejsca został wydany na dwóch płytach, Dżem w Operze i Dżem w Operze 2. Jeżeli chodzi o efekt To jest on troszkę dyskusyjny, w tym sensie, że nie wszystkie utwory wyszły tak jak należy, nie wszystkie aranżacje były trafione. Takim najmocniejszym punktem dla mnie osobiście to jest Dzień, w którym pękło niebo. Tam rzeczywiście ten utwór ma takie dwie charakterystyczne części, jest takie charakterystyczne przejście z części A do B i ono jest świetnie podbite orkiestrą.
Każdy był wolny, wolny był każdy ptak. Wolny był każdy ptak. O, o.
Dewódzki rozstał się z Dżemem w 2000 roku. Jego miejsce zajął Maciej Balcar, no i do dzisiaj jest wokalistą Dżemu. I właściwie od 2000 roku ta działalność Dżemu przebiega dość profesjonalnie, regularnie, jak normalnego zespołu. Może nie rozpieszczają płytami, dlatego że przez te 20 lat wydali tylko dwie płyty. W 2004, 2004 i 2010 Muza. Ale regularnie grają, regularnie koncertują, wydają też płyty koncertowe i to czasem w różnych odsłonach. Najbardziej spektakularne wydawnictwo to wydawnictwo na 35-lecie z koncertami w wersji akustycznej, symfonicznej i rockowej. Dokładnie 27 stycznia 2005 roku zespół wracał busem z koncertu. W pewnym momencie drogę zajechał im samochód osobowy, w którym kierowca stracił panowanie nad kierownicą. Bus odbił gdzieś na bok, koziołkował. Beno Otręba był dość połamany, natomiast Paweł Berger nie przeżył. Nie miał zapiętych pasów, gdzieś tam wyleciał, uderzył w klatkę piersiową i nie udało go się odratować. Przyznam, że kiedy usłyszałem o tym, że Paweł Berger zginął, to byłem przekonany, że jest to koniec Dżemu. Ale Dżem po raz kolejny się nie poddał. Miejsce Pawła Bergera zajął Janusz Bożucki, który wcześniej grał w zespole Gang Olsena, w tym, w którym również grał Zbigniew Szczerbiński. Dzisiaj Dżem jest zespołem, który cały czas koncertuje, oczywiście z przerwą na COVID-19. No, wiele osób zarzuca im trochę odcinanie kuponów, że od 10 lat nie wydali płyty, no ale prawda jest taka, że po pierwsze bracia Otrębowie już są dość mocno wyczerpani, schorowani i nie ukrywają, że są zmęczeni karierą muzyczną. Po drugie, Oni tyle zrobili w historii polskiego rocka i jeżeli chodzi o utwory, i jeżeli chodzi o pomysły, o nowatorskie różne rozwiązania, że moim zdaniem mają absolutnie do tego prawo. Podsumowując, płyta Dżem, płyta Cegła zespołu Dżem, to jest płyta, która rozpoczyna wielką karierę zespołu Dżem, karierę, która trwa do dzisiaj. Jest to najlepszy wizerunek, jeżeli chodzi o różnorodność stylistyczną w muzyce Dżemu i też najlepsze świadectwo możliwości i wszechstronności wokalnej Ryszarda Riedla. Jednocześnie jest to płyta, na której znalazły się dwa z największych przebojów w historii polskiego rocka. A sam Dżem, chociaż nigdy nie byłem jego fanem jakimś wielkim, doceniam, ale jakoś nie zasłuchiwałem się we wszystkich płytach, naprawdę jest zespołem wielkim i zasługuje na szacunek. W kolejnym odcinku będzie o zespole, który grał znacznie krócej, natomiast swoją bardzo krótką działalnością, swoją tak naprawdę jedną płytą, zrobił niesamowity zamęt w muzyce rockowej, szczególnie na tej scenie punkowej i do dzisiaj ma niemalże kultowy status. Nie chcesz przegapić? Subskrybuj mój kanał. Na marginesie, tak jak powiedziałem, ta koszulka dzisiaj miała być korespondować, bo takim trochę być symbolem tego, kim Riedel i Dżem są na polskiej scenie rockowej. Dostałem ją w prezencie od Ani Kidrzyńskiej, której bardzo serdecznie za nią dziękuję i którą pozdrawiam.